Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a Was witam ponownie na kolejnej recenzji zestawu z Gwiezdnych Wojen na kanale Klockowizji. W dniu dzisiejszym kolejny duży zestaw, a mianowicie AT-AT z 2014 roku. Zostańcie ze mną. Cieszę się, że jesteśmy już razem po tym krótkim wstępie. Jak widzicie, przed Wami pudło od AT-AT. Jest to zestaw, od którego ponownie rozpocząłem swoją przygodę z klockami Lego już właśnie w dorosłym życiu. To był pierwszy zestaw, który zakupiłem jako dorosły, ponieważ ja niestety wszystkie swoje zestawy Lego w wyniku życiowej błędnej decyzji sprzedałem jako nastolatek. Potrzebowałem po prostu pieniędzy na wydech do skutera. Nie wiem, po co mi to było potrzebne, komu chciałem zaimponować. To był właśnie największy błąd mojego życia, że zdecydowałem się tą całą moją kolekcję Lego z dzieciństwa sprzedać. Ale dobra, nie o tym. Spójrzcie tylko na ten zestaw, to jest od niego pudło. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Mamy tutaj informację, że w środku jest plakat, że AT-AT posiada wyrzutnię strzałek, że ma 34 cm wysokości, że ma 34 cm długości i tutaj właśnie mamy taki obrazek, jak ten AT-AT maszeruje sobie przez mroźną planetę Hoth. Jak widać, armia Imperium jest pod ostrzałem. Za AT-AT biegnie kilka Snowtrooperów oraz generał Veers. Tutaj z prawego górnego rogu spogląda na nas jeszcze sam Lord Vader. Od tyłu prezentuje się to w ten sposób, czyli mamy przedstawione tutaj wszystkie funkcje bawialne tego oto zestawu. Widać, że mamy tutaj otwierany bok tego AT-AT, że mamy otwierany kokpit. Jeszcze raz wyrzutnia strzałek, ruchome nogi, ruchoma głowa, kolejny obrazek tutaj tego AT-AT w akcji oraz kilka rzutów, jak właśnie ten AT-AT prezentuje się z każdej strony. Myślę, że nie ma co przedłużać. Pudełko odkładamy sobie na bok i zaraz pokażę Wam ten zestaw już zbudowany i przyjrzymy się wszystkim zakamarkom tego pojazdu. Ocenimy sobie, czy aby na pewno jest on warty tej kasy, którą trzeba za niego zapłacić. No i zestaw, jak widzicie, mamy już zbudowany. Tak właśnie prezentuje się AT-AT w pełnej okazałości. Spójrzcie tylko, jak wielki jest to zestaw, jak wielka jest różnica pomiędzy wzrostem minifigurek a właśnie wielkością tego całego AT-AT. On faktycznie tutaj góruje nam nad tymi figurkami. Kawał potężnej budowli. Ja, gdy zbudowałem ten zestaw, to po prostu długo przyglądałem się, nie mogąc wyjść z podziwu, jaki Lego osiągnęło postęp technologiczny od właśnie tych zestawów, które ja pamiętałem za dzieciaka. Ja jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, więc właśnie dlatego logicznym było dla mnie to, że wchodząc ponownie w świat Lego, muszę zacząć od setu z Gwiezdnych Wojen. Ten właśnie zestaw poszedł na pierwszy ogień, później poszedł Sokół Millennium i tak już się zaczęło. Kula śniegowa po prostu ruszyła, a więc jak jesteśmy w śniegowym temacie, no to sprawdźmy sobie, co my mamy tutaj za figureczki. Mamy dwie takie same figurki Snowtroopera, w dłoni blaster, na plecach taki oto plecaczek taktyczny, fajny hełm, oni przypominają trochę Ku Klux Klan, pod spodem klasyczna główka Stormtroopera, Bardzo fajny zadruk torsu, nóżki niezadrukowane i coś, co jest tutaj charakterystyczne dla tych postaci, to właśnie taki materiałowy element tutaj na tyle, który ma nam tutaj udawać jakby długi płaszcz, który właśnie ci snowtrooperzy nosili. Dwie figurki mamy identyczne, ale mamy tutaj jeszcze dowódcę Snowtrooperów i dowódca Snowtrooperów ma troszeczkę inny zadruk torsu, tutaj z takimi prawdopodobnie odznaczeniami, zadrukowany torsik oraz tutaj ten dowódca nie posiada plecaka, który posiadają zwykli Snowtrooperzy. Więc kolejna bardzo fajna figurka. Mamy tutaj klasycznego kierowcę jeszcze AT-AT, bardzo fajny hełm, bardzo fajny tors, który nam idealnie współgra tutaj z nóżkami i tworzy jedną fajną całość. W dłoni malutki pistolecik, również zadrukowany z tyłu tors i pod tym fajnym hełmem z narysowanymi tutaj znaczkami Imperium mamy również główkę klasycznego szturmowca. Kolejną figureczkę odkładamy. Ostatnią figurką w tym zestawie jest legendarny generał Veers, którego mogliśmy widzieć w filmie Imperium kontratakuje właśnie w kokpicie AT-AT podczas bitwy o Hoth. Fajny hełm, podobny albo identyczny do tego, który posiadają kierowcy AT-ST w świecie Gwiezdnych Wojen. Kolor jedynie inny, niebieski. Oczywiście unikatowy zadruk główki dla tej postaci. Z tyłu nie mamy rewersu. Mamy za to zadrukowany torsik z przodu i z tyłu, w dłoni lorneteczkę. Bardzo fajna figureczka i my możemy sobie przejść powoli właśnie do tego cudownego zestawu, jakim jest AT-AT, czyli do maszyny kroczącej. Jak widzicie, jest to wielki, szary model. AT-AT były robione z durastali, bardzo ciężki do zniszczenia. Ja mam takie wspomnienie z AT-AT, byłem wielkim fanem gry Rogue Squadron za dzieciaka. Tak naprawdę było to w czasach, w których ja nie widziałem jeszcze nawet filmów Gwiezdne Wojny. Zaczynałem od tej gry swoją przygodę ze Star Wars. Tam była jedna z pierwszych misji, leciałeś Snowspeederem i trzeba było pokonać AT-AT, a ja nie widząc filmów z sagi Star Wars nie miałem pojęcia, jak przebić po prostu, jak zniszczyć te maszyny. Nie miałem pojęcia, że trzeba użyć liny z hakiem, żeby obwiązać jego nogi i doprowadzić do upadku tej maszyny. Waliłem po prostu w AT-AT zwykłych działek blasterowych. Oczywiście nigdy nie udało się w ten sposób tej maszyny kroczącej pokonać. Ok, przybliżymy sobie tutaj całą tą konstrukcję i opowiem Wam, jak tutaj sprawy się mają. Tutaj od boku, pod tym właśnie pancerzem z durastali, Mamy otwierany właz, możemy zajrzeć do środka. Tutaj widzimy w środku po prostu szkielet z klocków technikowych, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Nie ma tu tak naprawdę nic więcej, możemy jedynie sobie zajrzeć i możemy uznać to jako jakiegoś rodzaju luk bagażowy po prostu. Więc z dwóch stron mamy otwieraną taką oto klapę, po drugiej stronie również ta klapa się otwiera. Od tyłu AT-AT mamy tutaj takie oto pokrętło, które jak pokręcimy, to... A nie, jak je wysuniemy, to otworzy nam się ta klapka, która przed chwilą nam się tutaj wysunęła. No i tędy możemy się dostać na przykład również na pokład tego AT-AT, jeśli jesteśmy Luke'em Skywalkerem, więc tutaj możemy otworzyć sobie tą właśnie zapadnię, żeby jakoś do tego pojazdu dostać się niepostrzeżenie. Pojazd posiada ruchomą szyję zarówno tutaj, w tym miejscu, jak i sama główka również jest ruchoma i jakiś tam zakres ruchu uzyskujemy, więc możemy sobie całkiem fajnie ten zestaw wyeksponować na półce. Jak widzicie, na głowie znajduje się cała siła ognia tego pojazdu. Z tej strony mamy tutaj działeczka blasterowe, bardzo fajnie użyte w tym miejscu łopaty, więc mamy te działka naprawdę fajnie, szczegółowo zrobione. Pod spodem kolejne tutaj uzbrojenie i mamy jeszcze tutaj, jak widzicie, czerwone kropeczki, które są wyrzutnią strzałek. Uruchamiamy je, o właśnie naciskając strzałki w tym miejscu, więc nie ma tutaj ukrytych tych strzałek, tylko one tam tak nam troszkę niefajnie wystają tutaj te strzałeczki. No cóż, był to 2014 rok. Tak to właśnie wygląda. Budowa tego zestawu była bardzo przyjemna do momentu rozpoczęcia budowy nóg, ponieważ nogi są tak naprawdę wszystkie identyczne. No i tutaj ta budowa jest monotonna. Jest to wszystko zrobione na stelażu z Lego Technic. I później mamy zabudowany ten stelaż po prostu zwykłymi klockami. Nogi ruszają nam się w kilku płaszczyznach, tutaj, tutaj, jak również w tym miejscu nogi się zginają. Tutaj jest fajnie zastosowany ten klocek, który tak sobie pracuje. Budowa nóg odrobinę monotonna, ale no właśnie tak te zestawy z Gwiezdnych Wojen często wyglądają, że są bardzo symetryczne i budowa jest powtarzalna. W tym miejscu możemy otworzyć sobie kokpit. Do kokpitu zajrzymy sobie o teraz. Jak widzicie, mało szczegółowych tu jest elementów. O, widzę, że umieściłem w tym miejscu dwa klocki zapasowe z tego zestawu, więc tego białego komputerka z plecaka szturmowców tak naprawdę nie powinno tu być. Kokpit dość biedny, również miejsce tylko na dwie figureczki, które tutaj możemy zapakować. To, co nie podoba mi się w tym zestawie i na pewno jest na minus, to tutaj niestety te Wszędzie widoczne klocki technikowe, no mogło zostać to jakoś fajnie zabudowane. Tego elementu nie chciałbym widzieć i tych niebieskich pinów technikowych w tym miejscu. A poza tym jest to kawał przepięknego zestawu, który po prostu przepięknie wygląda na ekspozycji. I ja uważam, że skala tego zestawu jest bardzo fajna, bardzo fajnie został odwzorowany jeden z najbardziej ikonicznych pojazdów z uniwersum Gwiezdnych Wojen. To by było na tyle, jeśli chodzi o moją recenzję tego zestawu. Jeśli chcecie być na bieżąco, to polecam kliknąć szybko subskrybuj, zostawić łapę w górę i napisać w komentarzu, jak podobała Wam się ta recenzja. To był Patryk, to była Klockowizja. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia, na razie!